Cześć, cześć moi drodzy, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. No i dzisiaj już przychodzę do Was z tym oto pojedynkiem zapowiadanym kilka dni temu. No i w sumie zdania były podzielone co do zdrapki belgijskiej, także postawiłem tutaj na najdroższe zdrapki. Mam tutaj najdroższą zdrapkę polską, kosmiczne 7, jedną z najdroższych zdrapek. I najdroższą zdrapkę, w sumie też jedną z najdroższych zdrapek, bo jest jeszcze jedna zdrapka za 20 euro w Belgii. No ale tutaj postawiłem na zdrapkę cash. Jeśli chodzi o numerek zdrapki, to tutaj mam piąteczkę. Chciałem trójkę, ale niestety nie było, także wziąłem co tam już pan miał, także mam tutaj piątkę. Środkowa zdrapka z paczki, w paczce jest 10 sztuk, a kosmiczne 7, tak jak już wcześniej mówiłem, mam tutaj trzynastkę, także możecie pisać w komentarzu wasze typy, jak tutaj obstawiacie, czy zdrapka belgijska, czy polska, czy może obydwie. Jeśli o mnie chodzi, to coś czuję, że ta trzynastka będzie coś tutaj mieć w sobie, a jeśli chodzi o zdrapkę cash, to zobaczymy, bardzo bym chciał. Może tutaj zaczniemy od zdrapki belgijskiej, troszeczkę mniej drapania, a później zdrapiemy sobie polską. Także trzymajcie mocno kciuki i drapiemy. Także drapiemy. Tutaj oczywiście przypomnę, mamy nasze wygrywające liczby. Mamy jeszcze bonus, szukamy napisu cash i wtedy wygrywamy stówkę od razu. Liczb tutaj mamy sporo. Już jestem z powrotem, moi drodzy. Niestety mi się nie nagrało. Najważniejsze. Nie wiem, jak to się <laughs> stało. Ta kamerka mnie czasami po prostu dobija. Teraz właśnie zauważyłem, że nie było włączone, a włączyłem. No nic, tutaj zdrapałem te liczby. Tutaj drapałem, drapałem, ogadałem się. Niestety tutaj nic nie ma, także tutaj jest puściutko. Możecie sobie jeszcze sprawdzić. Mnożnika tutaj nie drapałem, ale ku mojemu zaskoczeniu zobaczcie, co jest w bonusie. W bonusie jest stówa. No i po prostu tak żałuję, że to się nie nagrało, bo byłem mega, mega tutaj zaskoczony. Ja tutaj Was w błąd wprowadziłem, mówiąc, że szukamy napisu cash. Cash chyba szukaliśmy w poprzedniej wersji.
A tutaj szukamy od razu stówy i mamy tą stówę. Także pierwszy raz mi się udało tutaj wygrać stówkę na tej zdrapce. W bonusie przede wszystkim. Możecie zobaczyć numer 5, ta sama zdrapka, tutaj nic nie kombinowane. No ale niestety złośliwość rzeczy martwych. No i tutaj co najważniejsze nam się nie nagrało. Ale uwaga, jeszcze mamy mnożnik, także jeszcze możemy tutaj wygraną pomnożyć. Możemy pomnożyć, może być 200 euro, 500 euro, bo może być razy 5, razy 2, razy 3, razy 5. Razy 3 nie będzie, bo 300 euro nie możemy wygrać, ale razy 2, razy 5 może być. No albo razy 1, to wtedy nic, to wtedy po prostu nic nie mnożymy. Także zobaczmy. Wielka szkoda, że to się nie nagrało, no ale już teraz musztarda po obiedzie, jak to się mówi. Niestety nic już na to nie poradzę. No to zobaczmy. Może będzie mnożnik. Razy 2 albo razy 5. Zobaczmy, zobaczmy, czy będzie 500 w tej zdrapce. Nie, mamy razy 1. To już by było zbyt pięknie. Ale stówka i tak jest super, także wow, super, mega zaskoczenie. Myślałem, że będzie 50 euro, bo często właśnie dużo jest tych wygranych po 50 euro, a stówek mamy 37,5 tysiąca stóweczek mamy na tej zdrapce, także udało mi się tutaj wygrać 100 euro. Bardzo, bardzo żałuję, że to się nie nagrało, no ale nic na to nie poradzę. Mamy stóweczkę, także pojedynek tutaj myślę, że jednak wygra zdrapka belgijska. Bardzo się cieszę, bo ostatnio właśnie te zdrapki belgijskie mi coś nie sprzyjały, a tutaj może to będzie powrót takiej dobrej passy. No i teraz drapiemy sobie zdrapkę polską. Także co, żeby tutaj zdrapka polska lepiej wypadła, no to też pasuje tutaj stówkę wygrać. Żeby był remis 150, no to można powiedzieć, że pojedynek wygra zdrapka polska. Także zobaczmy. Teraz będę sprawdzał co chwilę, czy się wszystko dobrze nagrywa. Tutaj szukamy siódemki, księżyca, planety. Za księżyc mnożymy razy 2, za planetę razy 5. W bonusie szukamy kwoty. Także zaczynamy drapać. Także zobaczmy, czy coś tutaj będzie. Mamy tak, perłę, awokado, obcy, cytryna, księżyc mamy wygraną i mnożymy razy 2, także no super. Także jednak miałem nosa, jeśli chodzi o tą trzynastkę. Mamy chmury, mamy kometę, diamenty, Zegar. Klucz. Ananas. Antena. Tęcza. Tu muszę przesunąć, bardzo długa zdrapka. Następnie mamy astronautę, gwiazdę. Gwiazdy nie szukamy, szukamy planety, siódemki, księżyca. Jeden już księżyc mamy. Tutaj mamy jeszcze jakiegoś kwiatka, piłkę. Przesuwamy dalej. Palma, tornado, portfel, korona, rakieta, teleskop. Tutaj mamy słońce, kłódka, narty i arbuz. Także już więcej nic nie znaleźliśmy, ale mamy jeden księżyc. Księżyc mnożymy wygraną razy 2, także jest całkiem, całkiem fajnie. W bonusie szukamy kwoty, także może od razu tutaj zerknę, czy coś tutaj jest, ale mamy kier, także tutaj nie ma nic. Ale mamy księżyc, także podejrzewam, że będzie 60 zł, także super draping. Na pewno minimum to 60 zł. Także już jesteśmy na plusie po stronie belgijskiej, po polskiej, także no super. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Zobaczmy, co tu jednak jest. Wow, no tego to się nie spodziewałem. Mamy 100 zł mnożone razy 2. Wow. No to jednak zdrapka belgijska, przepraszam, polska, tutaj wygrywa ten pojedynek, ale w ogóle jaki zbieg okoliczności. Tutaj mamy stówkę, tutaj stówkę, tylko że mnożymy razy 2. Także no szok. Nie spodziewałem się takich wygranych, absolutnie. A tutaj takie miłe zaskoczenie, także trzynastka, kosmiczne 7 na duży, duży plus. I tutaj niespodziewanie wygrywa strona polska. Mamy 200 zł. 200 zł to nagroda piątego stopnia, a tutaj 100 euro to nagroda. No tutaj jest dużo tych stopni, no ale tutaj spokojnie można powiedzieć, że jednak strona polska tutaj wygrywa ten pojedynek. Wow, mega, mega plus. Plus 170 zł, a zdrapka belgijska plus 80 euro, także no super. Bardzo, bardzo się cieszę, nie spodziewałem się takiego zakończenia, absolutnie. W ogóle ten księżyc to już mnie ucieszył, bo byłem pewny, że będzie 30 razy 2, a tutaj jeszcze lepiej, 100 razy 2, także mamy 200 zł, także no muszę powiedzieć, że jednak tutaj zdrapki Ta dobra passa wraca do zdrapek polskich, belgijskich, także to są już takie najlepsze wygrane w tym roku, w roku 2023, także super. No i oczywiście mam nadzieję, że tutaj z odcinka na odcinek będziemy tutaj pobijać kolejne rekordy. Mogę śmiało powiedzieć, że jest to rekord, jeśli chodzi o tą zdrapkę 100 zł, 100 euro. No i tutaj pierwszy raz drapana kosmiczne 7 i mamy 200 zł, także no super rekord. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Oczywiście proszę o łapeczki w górze pod filmikiem. Myślę, że takie odcinki z takimi wygranymi zasługują na bardzo dużo łapeczek w górze. Także zostawiajcie łapeczki. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że równie szczęśliwym. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa.